W trakcie uroczystości wspominano dzieje biblioteki i jej pracowników. Uczestnicy obchodów mieli okazję zobaczyć film ukazujący historię placówki od momentu jej powstania. Ustecka biblioteka została utworzona w 1947 roku. Jak przekonywała Agnieszka Klimaszewska-Kargul, szefowa placówki, był to rok wyjątkowy.
Kojarzyć się może z premierą filmu Zakazane piosenki w reżyserii Leonarda Buczkowskiego, datą urodzin Seweryna Krajewskiego, Jerzego Stuhra czy Kazimierza Deyny. Koneserzy literatury rok 1947 wiązać będą z premierą pierwszej wersji Popiołu i Diamentu, Dżumy Camus, Dziennika Anny Frank czy Dzieci z Bullerbyn. To również rok urodzenia Stephena Kinga.
Jacek Maniszewski, burmistrz Ustki, mówił natomiast o bardzo ważnej roli, jaką odgrywała i nadal odgrywa biblioteka w życiu Ustczan. Placówka na stałe wpisała się w kulturalną mapę miasta i całego regionu.
Tworzycie w bibliotece świat ważny dla naszej społeczności. Pozwalacie poznać nie tylko literaturę, ale także zetknąć się z ciekawymi formami sztuki i edukacyjnej zabawy. Pomagacie też rozsmakować się w czytaniu naszym najmłodszym mieszkańcom Ustki.
Dyrektor biblioteki Agnieszka Klimaszewska-Kargul wręczyła wyróżnienia czytelnikom roku oraz listy gratulacyjne pracownikom obecnym i emerytowanym. Spotkanie wzbogacił występ Eweliny Boguckiej, a goście mogli też obejrzeć okolicznościową wystawę. Znalazły się na niej kroniki biblioteki, książki napisane przez Ustczan czy też nietypowe zakładki pozostawiane przez czytelników w książkach.